Dzień dobry Państwu, witam w osiemdziesiątym siódmym odcinku serii o przedmiotach, rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam Państwu gadżety i otwieracze do kapsli. I tak, pierwszy to jest taki popielniczka, Totalizator sportowy. Może być do powieszenia. Ważne jest logo, gdzie to było w oddziałach totalizatora sportowego, mniej więcej gdzieś dekoracyjnie powieszone. I tu mamy kolejny otwieracz do kapsli, Elektrię, taki logo. Następny taki kapelusik Żywiec, Piwiarnia Żywiecka, taki pamiątkowy. Następny jest otwieracz z logo Husqvarny. Tutaj już jest taki mega guzik, jak to mówią teraz. Tu taki otwieracz do butelek z blokadką taką, że można potem, o, tak tu zatkać napój po otwarciu. No i tu Towarzystwo Wiedzy Powszechnej. Drugim takim jest Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Transportowe. Tutaj nie ma nic. Tutaj jest podobne Towarzystwo Wiedzy Powszechnej logo z takim jakimś odcinaczem. Może to służyło gdzieś do odblokowania pasu bezpieczeństwa w samochodzie. Jak ktoś był gdzieś w wypadku przyciśnięty nimi, żeby go roz, roz, rozciąć pas, żeby go wydostać tą osobę. No i taki dzisiaj króciutki odcinek. Jakby do kole-, kolejny do któryś tam co były. Miks. Serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków, przyszłych, jak i tego, co dzisiaj Państwo yy, oglądają, mają przed oczami na monitorach czy tam ekranach.
I również zapraszam do subskrybowania, komentowania, kciuków w górę lub w dół. To pomaga dzisiaj mi jakby w, w kanale go rozpowszechniania. Komentarze mile widziane, co Państwo sądzą o takich rzeczach z przeszłości. Również zapraszam do kolejnych odcinków, które się odbędą. Materiał zawsze się jakiś nagra, bo jest też z czego. U mnie też trzeba pamiętać, że jest zawsze coś nowego, ale z tych starych albo bardzo starych rzeczy. No i trzeba śledzić mój kanał, bo coś zawsze wygrzebę, jak to się mówi, z czeluści, zakamarków i, i zamieszczę w formie relacji filmowej. Także dziękuję za uwagę, za oglądnięcie, za wysłuchanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych moich wejściach filmowych.